W Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Co dziś zobaczymy w programie?
Krajowa Mapa Zagrożeń. Turniej tenisa. Komenda Powiatowa Policji podsumowała interwencję w ramach Krajowej Mapy Zagrożeń. To stosunkowo nowe narzędzie policji, dzięki któremu udaje się zmniejszyć między innymi liczbę naruszeń porządku publicznego czy nieprawidłowości w infrastrukturze drogowej. Jak pokazują statystyki, mieszkańcy powiatu chętnie korzystają ze wspomnianej mapy. Tak, Krajowa Mapa Zagrożeń po raz kolejny się sprawdziła i pokazała, z jakimi problemami trzeba się zmierzyć i jakie można szybko rozwiązać.
Ta mapa funkcjonuje już od ponad czterech lat. Tych zgłoszeń na mapę mamy bardzo wiele, co oczywiście nas cieszy, bo to oznacza, że wiele osób w to bezpieczeństwo się po prostu angażuje. Od maja tego roku mogę powiedzieć, że do lipca tych zgłoszeń napłynęło sto osiem, trzydzieści siedem tych zgłoszeń potwierdziliśmy, bo jak wiadomo, każdego rodzaju sygnał policjanci sprawdzają, weryfikują i potwierdzają, bądź też nie. Z tych trzydziestu siedmiu praktycznie połowa dotyczy bezpieczeństwa w ruchu drogowym, bo i poprawy dotyczącej infrastruktury, gdzie po prostu też mieszkańcy zauważają, że należy uzupełnić oznakowanie pionowe, poziome, domalować jakieś pasy, bo są słabo widoczne, oraz różnego rodzaju sytuacje związane z ruchem drogowym, między innymi też przekraczanie dozwolonej prędkości, parkowanie w miejscach niedozwolonych. Cieszy nas też, nas też fakt, że mieszkańcy, pracując z tą mapą, mają możliwość jakby przez cały czas nanoszenia swoich sygnałów, bo w tym zaciszu domowym spokojnie mogą po prostu te sygnały zaznaczać, mogą dodawać opisy, zdjęcia, bo też tak właśnie jest taka możliwość. No i bardzo dobrze, że mają też poczucie, że na to bezpieczeństwo mają wpływ.
Mhm. No właśnie, bezpieczeństwo to słowo klucz. Kolejny temat. Wcześniej informowaliśmy o tym, że powstaje specjalny spot. Spot już powstał. Przypomnijmy, spot dotyczy bezpiecznego zachowania nad wodą i na wodzie, tak?
Tak, spot został już zrealizowany. Już można go oglądać nie tylko na stronach Policji w Inowrocławiu, Bydgoskiej, Komendy Głównej, ale też na stronach na przykład WOPR-u Kruszwickiego, OSiR-u. I no, zachęcam do obejrzenia tego spotu, bo dotyczy właśnie bezpieczeństwa podczas przebywania nad wodą i terenach przywodnych. O czym mówi ten spot, jaką fabułę przedstawia? Myślę, że nie będę teraz zdradzać, bo każdy sobie po prostu ten spot obejrzy, ale najważniejszą rzeczą i naszym celem jest dbanie o bezpieczeństwo osób, które no, odbywają wakacje, które przebywają na tych terenach, ale jednocześnie też uświadamianie, że woda to żywioł, no i niestety co roku pochłania wiele istnień.
Jestem tu, gdzie zawsze. Podobno nie można beze mnie żyć. Mówią, że jestem niebezpieczna. Niektórzy nawet, że wciągam. Jeśli nie znasz zasad, zostaniesz moją ofiarą. Ze sprzętów wodnych korzystaj z głową. Podczas kąpieli przestrzegaj regulaminów. Postępuj zgodnie z poleceniami służb czuwających na kąpieliskach. Dla własnego bezpieczeństwa naucz się pływać. Pamiętaj, woda to podstępny żywioł.
W weekend przy pięknej słonecznej pogodzie blisko trzydziestu tenisistów rywalizowało w turnieju singlowym w tenisie ziemnym dla dzieci, młodzieży i dorosłych o Puchar Prezydenta Miasta Inowrocławia Ryszarda Brejzy. Najwięcej emocji dostarczyła dwudniowa rywalizacja w kategorii do czterdziestu pięciu lat mężczyzn, w której wziął udział aż szesnastu zawodników. Faworytem był zeszłoroczny zwycięzca Adam Michalski.
Adam uśmiechnięty, to jeszcze oczywiście nie jest uśmiech zwycięzcy, bo to dopiero granie się zaczyna, ale chyba szczęśliwy jak wszyscy, że można wreszcie grać normalne turnieje.
Jak najbardziej. Cieszę się, że spotykamy się tutaj na kortach. Pogoda dopisuje. Jest chyba kilku zawodników, których nie znam, więc, więc turniej zapowiada się ciekawie.
No właśnie, bo ta frekwencja jest nawet wyższa niż bodajże w zeszłym roku, kiedy nie było żadnych obostrzeń, to pewnie znaczy, że ludzie naprawdę się już stęsknili za graniem.
Myślę, że tak. Ludzie są stęsknieni, chcą wyjść z domu, coś porobić, a spotkać się w gronie to tym bardziej jest frajda.
To tak naprawdę nie jest pierwszy turniej na kortach tutaj Osiru, bo był już turniej deblowy, prawda?
Tak, był turniej deblowy, turniej pana Mariana Holca. Też bardzo ciekawe spotkania były. No, <laughs> ciekawe, ciekawe, ciekawa końcówka była. <laughs> Pogoda nie, nie dopisała w końcówce, ale, ale to też miało swój jakby urok. <laughs>
Tak, był to turniej niezwykły, ponieważ tam o jedną piłkę trzeba było zagrać przed, uciekając przed burzą. Ale tu chyba dzisiaj jest spokojnie, bo prognoza jest chyba bezpieczna.
Myślę, że tak. No, na razie niebo błękitne, humory dopisują, więc czekamy na rozstrzygnięcia.
Ty wygrywałeś i w zeszłym roku, i w innych turniejach tutaj. Powiedz, czy czujesz się faworytem? Bo tak cię tutaj ch- chyba wszyscy oceniają.
No, ta rola faworyta zawsze jest troszeczkę taka uciążliwa, więc no wiadomo, trzeba wyjść na kort, udowodnić, wygrać i tak dalej, a wiadomo, nic nie jest dane z góry. <laughs>
E, oczywiście tutaj przed turniejem się troszeczkę p- pooglądaliście. Wiesz, kto przyszedł, kto tak y, może być twoim najgroźniejszym rywalem?
Tak jak wspomniałem, kilku twarzy jakby nie znam i po prostu no, to też jest jakaś zagadka, co, co, co będzie, nie? Jak kto, jak to zagra.
E, no tak, bo widać, że też jest kilku młodych zawodników, a to jest zawsze wielka niewiadoma.
Tak, to nawet było widać w Bytomiu, co, co się stało, że junior wygrał z, z Hubertem, ale no, taki jest tenis właśnie i ktoś wychodzi na, na kort i ma równe szanse.
Adam ponownie dotarł do finału, w którym jednak po zaciętym pojedynku zwyciężył Bartosz Hys. Kolejne miejsce zajęli Michał Walkowiak i Tomasz Janowski. Warto zauważyć, że zwycięzca w kategorii do czterdziestu pięciu lat znajduje się obecnie na sto pięćdziesiątym drugim miejscu rankingu Międzynarodowej Federacji Tenisa I T F Amatorów w wieku powyżej trzydziestu pięciu lat. W kategorii do dwunastu lat zwyciężyła Antonina Uławska tuż przed Aleksandrem Pobłockim.
E, Kolejna uśmiechnięta twarz, też chyba bardzo zadowolona, że wreszcie można się oderwać od tych y, różnych obowiązków życiowych i tutaj pobawić na korcie.
Dokładnie tak. Mąż mnie nakusił właśnie do tego turnieju i biorę w nim udział.
E, Tak wypadło, że jest jedna przeciwniczka, ale to i tak jest sukces, bo w tym turnieju bardzo rzadko w ogóle kobiety występowały.
No dokładnie, no szkoda, że tak mało jest dziewczyn chętnych, nie? Bo fajna by była rywalizacja, a tak no to jeden meczyk, no ale dobrej to, nie?
E, Gracie do trzech setów, czyli troszeczkę sobie pogracie, a e, powiedz jeszcze, e, jak to wygląda przez cały rok, bo e, kobiety też biorą udział w rozgrywkach e, ligowych, tak?
Tak, ja gram w lidze na Szymborskiej, w męskiej lidze, no także rywalizacja jest. <laughs> No i jakoś tam daję radę.
No właśnie, bo do pewnego poziomu panów e, panie sobie jakoś tam radzą. Powiedzmy, dopiero jak już jest poziom e, te- napki Adama na przykład, to już nie.
No trochę by było ciężko z Adamem grać, no bo on jednak jest na wyższym poziomie. No ja ogólnie teraz awansowałam do piątej ligi właśnie na Szymborskiej, nie? Także nie jest źle. Od siódmej praktycznie, bo jest etap siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, także na piątym poziomie jestem, nie jest źle.
W kategorii kobiet zmierzyły się Katarzyna Michalska i Aleksandra Boczar-Horbaczewska.
A Pani Aleksandro, co tutaj panią e, przegnało? Z- z- Skąd ten pomysł, żeby się tutaj pobawić?
Przygnało chęć, chęć rywalizacji, powiem Państwu, ponieważ no, gram od dziecka, nie miałam jeszcze okazji z kimś profesjonalnie pograć i myślałam, że akurat to będzie ak- y, odpowiednie miejsce do tego, żeby kogoś spotkać i no, sprawdzić, jak, jakie mam siły, na ile mnie stać.
Odpowiednie miejsce. A czy z dzisiejszą rywalką już się znacie, czy się umowimy?
Nie, poznałyśmy się dzisiaj. Także nie, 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 nie znamy się wcześniej.
Czyli to, że jedna i druga pani się zjawiły, to, to oznacza, że ta druga w ogóle może zagrać.
Tak, myślę, że tak. No chyba, żeby wtedy sędziowie postanowili inaczej i grałaby któraś z nas z mężczyznami.
A proszę powiedzieć, jak to wygląda w, w, w ciągu roku? Czy z rakietą często jest pani na korcie?
Rzadko, od jakiegoś czasu, tylko ponieważ próbuje sił mąż i chciałby, żebym go nauczyła i tak sobie przychodzimy co jakiś czas, tylko tutaj na korty, jeśli są wolne.
Czyli...
Chociaż z tymi wolnymi kortami to też różnie bywa, tak?
Ale to, ty...
Także jak schodzimy, to się wtedy zapisujemy na kolejne.
Ale to, że korty są często zajęte, to chyba dobrze.
Dobrze świadczy, tak, dobrze.
Panie Aleksandru, już piłki, kilka piłek przebitych z rywalką, jakie szanse?
Myślę, że mamy porówne, równe szanse.
Czyli kort wszystko zweryfikuje. Tak. Dziękuję bardzo za rozmowę.
W kategorii powyżej czterdziestu pięciu lat mężczyzn Artur Wiśniewski wygrał z Jarosławem Przekwasem. Drugiego dnia w kategorii do piętnastu lat pierwsze miejsce wywalczył Mateusz Zdziebliński, kolejne miejsce wywalczyły Marta Ślizanowska, Julia Uławska i Julia Ślizanowska. Zwycięzcy otrzymali pamiątkowe statuetki, dyplomy i nagrody rzeczowe.
To już wszystkie informacje w Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję za spotkanie. Do zobaczenia.